Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie lwy, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. A trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Karty na samym dole, jak i na samej górze, które leżą troszkę inaczej, są kartami dopytanymi. Widzę, drogie lwy, bardziej zwracam się tutaj do kobiet. Widzę, że macie tutaj nieciekawą sytuację. Albo to jest w pracy, albo w domu. Nad wami jest mężczyzna. Mężczyzna może być z trygonu powietrza, może to być waga, wodnik lub bliźniak. Widzę, że jest osobą chłodną, taką bez, bez uczuć. Widzę tak jakby pieniądze są. Jeżeli chodzi o sprawy domowe, jeżeli jesteście w relacji z taką osobą, to widzę, że pieniążki są. Um, ale ten mężczyzna tak jakby trzyma rękę na pulsie, na koncie, na waszym do, dobro materialnym. Tak jakby nie dopuszcza was do, do tego. W razie czego to tak jak tutaj widzimy mężczyznę z mieczem, to jest moje, tego nie ruszaj. Widzę tutaj toksyczną sytuację. Jeszcze dostaliście kartę diabła. Coś niezdrowego. Wy już macie tego dosyć. Macie ochotę stąd uciec. Czy z tego miejsca zamieszkania, z tej relacji, czy też z miejsca pracy, gdzie pracujecie, ktoś jest nad wami, kto wami po prostu, moim zdaniem, no ja nie mogę powiedzieć, że się nad wami znęca, ale po prostu to jest bardzo takie nie, nieciekawe, nieładne. Takie mam wrażenie, że jesteście um, cały czas zastraszane. Macie już tego dosyć.
Odczuwacie jakiś brak, czy brak um, finansowy, być może Wam brakuje y, pieniążków, y, ta osoba nie chce jakby podzielić się z Wami, nie daje Wam dostępu, jeżeli to, to, jeżeli to jest wasza, wasz mąż lub wasz partner życiowy, tak jakby nie dopuszcza Was do wspólnego, do wspólnego majątku. Wy, z tego co widzę, tak jakby wyciągacie rękę, prosicie, albo prosicie właśnie o pomoc finansową, albo prosicie o uczucia. To jest takie, takie niezdrowe. I widzę, że po prostu macie tego dosyć. Chociaż e, macie siłę, wyszła Wam karta siły, to jest jak najbardziej e, wasza energia. Staracie się po prostu pokonać te problemy, te trudności, które na dany moment e, macie. Być może nie umiecie się uwolnić od tej osoby, o czym mówi nam e, karta diabła. Coś Was trzyma. Chociaż nie jest Wam lekko, widzę, że jest Wam ciężko, ranicie się, być może nawzajem się ranicie, ale ciężko Wam jest odejść od tej osoby. Nie wiem dlaczego. Staracie się znaleźć siłę w sobie, ażeby to utrzymać. Dalej jeszcze widzę, że dochodzicie do wniosku, tak jakby szukacie mądrego rozwiązania, wyjścia z tej trudnej, toksycznej sytuacji. Pokazał się u Was pustelnik. Pustelnik mówi nam o takim przemyślaniu, przemyślaniu nad swoim życiem, szukaniu jakby odpowiedniej drogi, odpowiedniego działania, jak macie postąpić dalej. Tak jakby szukacie takiego światełka w tunelu, być może pomocy, żeby ktoś wam pomógł. Może zwrócicie się do osoby jakiejś, żeby wam pomogła. Ale bardziej to widzę jakby wewnętrznie, że w sobie szukacie tej, może właśnie tej siły. Szukacie w sobie też, chcecie złapać taki, tako, taką harmonię, o czym mówi nam karta umiarkowanie. Tutaj jak widzimy, dziewczyna przelewa z jednego dzbana w drugi dzban wodę. Szukacie te, tej harmonii w swoim życiu. Jeden dzban jest oblodzony, drugi, na drugim jest jakby wiosna. Tak jakby oczekujecie być może kiedy, kiedy ta osoba, z którą jesteście, tak jak wspomniałam, albo partner, czy mąż, czy też może właśnie w pracy, Ta osoba jest bardzo chłodna, bez uczuć. Taki tutaj ten dzban jest jeden oblodzony, drugi tak, tak kwitnie wiosną. Być może czekacie, kiedy w końcu ten lód stopnieje w jego sercu. Zastanawiacie się nad tym, kiedy w końcu zawita wiosna w moim życiu. Zastanawiacie się, co dalej macie zrobić, jaki kierunek macie dalej wybrać, czy zostać w tym, w czym jesteście na dany moment i pielęgnować to dalej, bo tak trzeba, czy po prostu iść w nowe. Karta dwójki buław w tradycyjnym tarocie mówi nam o tym, że stoimy na rozdrożu i nie wiemy, w którym kierunku mamy podążać. Tutaj na tej karcie jest troszeczkę inaczej przedstawione, ale odczuwam tutaj właśnie to, że bardzo prawdopodobnie, że stoicie na rozdrożu i po prostu nie wiecie, co macie zrobić, w którym kierunku macie podążać. Zastanawiacie się nad tym, czy iść dalej samemu, czy po prostu zostać, zostać w tym. Łapiecie harmonię, balans, balansujecie, szukacie spokoju, spokoju w sobie, w swojej duszy. Widzę, że ten spokój i te rozwiązanie znajdziecie. Przejdźmy do drugiego rzędu, który mówi nam, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. Wyszła Wasza karta Królowej Buław. Jak najbardziej to jesteście Wy, Wasza energia. Widzę, że zanim podejmiecie jakiekolwiek kroki do działania, odnajdziecie w sobie tą mądrość, odnajdziecie właśnie te światełko, którego szukaliście. No właśnie w tym pustelniku, jak zajrzycie w głąb w siebie, to po prostu odnajdziecie te coś w sobie, tą mądrość. Być może zwrócicie się do osoby jakiejś uduchowionej, um, która Wam właśnie może wskazać tą drogę, pomóc Wam. Karta Królowej Buław e, może być też oczywiście osobą związaną z ezoteryką. Być może zwrócicie się do takiej osoby o pomoc. Jeżeli nie, to, to sami odnajdziecie taką tą mądrość i tą właściwą drogą, drogę, którą chcecie dalej podążać. Widzę, że jakby kierujecie się, być może myśli swoje kierujecie i działanie, tak jakby usamodzielnić się, usamodzielnić się, odejść od tego, od tej osoby właśnie takiej, od tego partnera chłodnego, który nieładnie z wami postępuje. Bardzo się nad tym zastanawiacie, żeby się właśnie usamodzielnić. Już wprost jesteście tak jakby rozmarzone w tym.
Tak jakby już czujecie, jak jesteście same, pracujecie same na siebie, jesteście samowystarczalne, nikt nad wami nie stoi, nie komenduje, nie macha tym mieczem przed wami. Widzę, że marzy wam się to. Podejmujecie decyzję. Decyzja nie jest łatwa dla was do podjęcia. Być może już jakiś czas się zastanawiacie nad tym, tak jak właśnie wspomniałam, dwójka buław w tradycyjnym tarocie mówi o podejmowaniu decyzji, o stoję na rozdrożu i nie wiem, w którym kierunku podążać. Dwójka mieczy, bardzo podobna karta, tylko tutaj jest ciężkość w podjęciu decyzji. Ciężkość, bo tutaj mamy tego diabła, że mm, ciężko wam się wyrwać z tych sideł, coś was trzyma, coś takiego niezrozumiałego. Niby jest wam źle z tą osobą, ale jednak coś was trzyma, być może coś was łączy. Ale i dlatego jest dla was ciężko podjąć tą decyzję, ale finalnie widzę, że podejmujecie tą decyzję i po prostu chcecie zakończyć to, pogrzebać to, to co wam nie służy, to co jest niedobre. A czy to się zadzieje w tym tygodniu, tego nie wiem, nie mogę wam tego obiecać, ale bynajmniej y, będziecie w takiej energii, jakby będziecie myśleć o tym. Być może, być może podejmiecie tą decyzję, ale jesteście już tak jakby u kresu tego, tak jakby dobiega ten, ten wasz koszmar, ten wasz stres ku końcowi. Także tak, tak to widzę. Tak jakby widzę tylko taką jedną historię, niczego więcej tutaj nie mogę wyczytać. Albo tu chodzi, tak jak wspomniałam, o pracę, albo tu chodzi o związek, o relację, w którym się właśnie tak dzieje niezbyt ciekawie. Dalej przejdźmy do ostrzeżeń, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Dostaliście kartę sprawiedliwości, która może mówić nam o sprawie sądowej. Być może chcecie powołać kogoś do sprawy sądowej. To karty mówią, żebyście tego nie robiły, żebyście zaczekały z tym. Być może najpierw, zanim zrobicie krok w tym kierunku, żebyście się poradziły jakiejś mądrej osoby, osoby uduchowionej, Ale żebyście jeszcze nie, nie, nie podejmowały takiej decyzji o sprawie sądowej. Tutaj w, te, w tej karcie Sprawiedliwość, tak jakby widzimy, dwie kobiety mają oczy zakryte. Tak jakby być może czegoś do końca jeszcze nie widzicie. Może jakiejś prawdy do końca nie znacie. Prawdy właśnie, macie jeszcze kartę Asa Mieczy. Odnajdźcie tą prawdę, zanim właśnie jakikolwiek zrobicie krok. Dalej jeszcze macie Rycerza Buław. To też jest jak najbardziej wasza energia, bardzo działająca, ognista. To też w ostrzeżeniach, czego nie powinniście robić. Nie działajcie pochopnie. Bardziej właśnie zatrzymajcie się, poczekajcie na odpowiedni moment, odnajdźcie, odnajdźcie tą prawdę. Tutaj też mamy przedstawionego starca, który medytuje. Tu w ogóle macie trochę tych kart właśnie tych starców. Dwa razy wam się pojawił pustelnik. Szukacie mądrości w sobie. To bardzo dobrze, to idzie dla was na korzyść. Tutaj też macie kapłana, też jest osobą starszą, uduchowioną, bardzo podobnie. Taki tutaj w ostrzeżeniach nie działaj, a właśnie posiedź, pomedytuj, pobądź sam z sobą, odnajdź tą prawdę. As mieczy jest właśnie asem, asem prawdy. Także tu karty bardziej nawołują, żebyście powstrzymy, powstrzymali się z jakimkolwiek działaniem przed podjęciem ostatecznej decyzji. W jakiej sprawie by to nie, nie dotyczyło. To niekoniecznie musi być związane z tym, tą historię, którą tutaj przedstawiłam, być może trafię do jednej osoby, ale na pewno nie do wszystkich. Rozkład jest ogólny, pamiętajcie o tym. Na pewno nie ze wszystkimi będzie rezonować. Tak jak mówię, może do jednej osoby trafię, a może nie. Może częściowo tylko urywkami do kogoś trafię z tym rozkładem, ale na pewno nie z całością. Także te ostrzeżenia nie muszą właśnie dotyczyć tej sytuacji, o której wspomniałam wcześniej. To mogą, mogą być zupełnie inne zdarzenia i trafić zupełnie do innych ludzi. Nie do, nie, nie do tej grupy, co tutaj przedstawiłam tą historię. Także miejcie to na uwadze, to jest ogólny horoskop, nie indywidualny. Także dalej przejdźmy do ostrzeżeń.
Też jeżeli oczekujecie na, na jakieś pieniądze, być może ktoś nie wypłacił dla Was jakichś pieniążków, czy w pracy, czy też być może ktoś u Was pożyczył i zwleka z oddaniem, to karty mówią: nie czekaj, a zacznij działać. Dochodź prawdy. Jeżeli ty, drogi lwie, pożyczyłeś u kogoś pieniążki, to też nie zwlekaj z oddawaniem, a karty radzą, e, zacznij działać, zacznij spłacać pomału. Tak jak tutaj mamy szóstkę denarów. Tak w ogóle ładnie się tutaj Wam ułożyły, taki progres. Szóstka e, monet, siódemka monet, ósemka monet. Nie patrząc jakby na ostrzeżenia, to, to ładny progres. Jeżeli czekacie, może też do jednej osoby, ale powiem, jeżeli czekacie dość długo na jakieś pieniądze, to widzę, że te pieniądze przypłyną. Ładny progres będzie, ale musicie właśnie postarać się o to, jakby wykazać się bardziej, jeżeli chodzi o pracę. Wyka- wykaż się bardziej, a dobre plony zbierzesz. A jeżeli chodzi o ostrzeżenia, to jeżeli jesteś, drogi lwie, winny dla kogoś pieniądze, to po prostu musisz już ruszyć, skupić się na tym, nad tym, żeby pomału zacząć zwracać. O czym mówi szóstka monet. Mówi o harmonii, o równowadze. Jeżeli ktoś jest dla ciebie winny, to też musisz po prostu dążyć do tego, żeby ta osoba już ci w końcu oddała. Nie możesz czekać w nieskończoność. Jeżeli czekasz na jakąś e, propozycję pracy, to też nie stój, nie czekaj biernie, a zacznij po prostu działać. Skup się na szukaniu, na tworzeniu. Nie siedź w miejscu, jeżeli chodzi właśnie o pracę. Um, to drogie, to tyle, drogie lwy, już mi się język plącze. Już jestem zmęczona, za dużo nagrywania dzisiaj. Um, Okej. Jeżeli filmik się Wam podobał, to proszę o lajkowanie, o komentowanie. Jeżeli jeszcze nie zrobiłeś subskrypcji, to zapraszam do zasubskrybowania. Nagrywam takie horoskopy tygodniowe, miesięcznych nie robię, tylko tygodniówki robię. Także regularnie raz w tygodniu rzucam takie, takie krótkie filmiki dla Was, podpowiedzi Jak może zarysować się właśnie przyszły tydzień. Także życzę Wam samych cudowności, pomyślności w nadchodzącym tygodniu, żebyście, drogie lwy, znaleźli tą swoją siłę, lwią siłę, jeżeli jesteście w, to, w toksycznej sytuacji, żebyście właśnie odnaleźli tą właściwą drogę, a żeby po prostu pozbyć się tego stresu, braku, odejść od tych toksycznych ludzi, którzy otaczają Was. Podejmijcie właściwą decyzję, zakończcie, co Wam nie służy. Trzymam za Was kciuki. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się. Pa!